I wniesiemy to do środka. Mikołaj!
Maciek, podjutrze.
Zapraszam! Witam wszystkich na oficjalnym zakończeniu sezonu Głogowskiej Ligi Tenisa Stołowego. W pierwszej kolejności chciałbym wszystkim tutaj, jak się zgromadziliście i wszystkim osobom również, które brały udział, ale dzisiaj nie ma, podziękować za ten sezon. Graliśmy go od września. Było to 20 fajnych spotkań. W tym sezonie łącznie zawodników, których wzięło udział, było to 44 osoby. Aż 30 zawodnikom udało się uzyskać regulaminowe minimum 50% kolejek. I pierwszym wzorem konsekwencji, czyli osobą, która uzyskała 100% frekwencji, jest Arek Mietliński. Dziękuję. Wzór konsekwencji, 100% frekwencji. Szczególne podziękowania za pomoc naprawdę przy każdej jednej kolejce. Olej Binkowski. Dziękuję. Proszę bardzo. Zaproszę te dwie osoby w parze, czyli wzór konsekwencji 100% frekwencji Krzysztof Sadowski i Wojtek Zmysłowski. Krzysztof? Proszę bardzo.
Dziękuję.
Miejsce 30. Agnieszka Piwowar. Gratuluję.
Dziękuję ślicznie. Super.
Miejsce 29. Ścisłowski Tomasz.
Dzięki.
Miejsce 28. Arek Ścisłowski. Gratuluję. Miejsce 27. Debiutujący Igor Poliakow. Czekaj, czekaj. Gratuluję. Miejsce 26. Mikołaj Damłozo. Gratuluję, Mikołaj. 25. miejsce Dawid Posała. 24. miejsce w sezonie Tomasz Leszczyński.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.
23. miejsce Filip Bieniek. Gratuluję. Nieobecny dzisiaj 22. miejsce Mirek Zanowski. Miejsce 21 Mirosław Chodań.
20. miejsce w tym sezonie Dominik Bednarski. Gratuluję. Top 20, 19. miejsce Jerzy Kędziora.
Dzięki, dzięki. Pierwsza 20.
Tak, jest top 20. Miejsce 18 Andrzej Młyńczak. 17. miejsce w sezonie Mariusz Marciniak. Dziękuję.
Dzięki. Dzięki.
Dzięki. Miejsce 16 Darek Rakowski. Gratuluję, Darek. Top 15 Sebastian Jakubowski. Dzięki, dzięki. Miejsce 14, nieobecny dzisiaj, Krystian Kulesza. Miejsce 13 Jabłkowski Bartosz.
Dziękuję.
Dziękuję. Miejsce 12, dobrze zapowiadający się zawodnik Paweł Mączka. Dzięki, Paweł. Miejsce 11 Rafał Dębek. Dziękuję. Top 10 Artur Tymański, 10. miejsce. Dzięki. Gratuluję, Artur.
Dzięki.
Miejsce 9 Arek Mietliński. Dzięki. Dziękuję. Miejsce 8 Wiktoria Walowska. Gratuluję. Miejsce 7 Przemek Głaz. Miejsce 7. Miejsce 6 Olek Binkowski.
Dzięki.
I wchodzimy do strefy top 5. Wywalczone, zasłużone i na pewno upragnione piąte miejsce Piotr Michałowski.
To jeszcze do zdjęcia takie.
Gratuluję. Miejsce czwarte w tym sezonie Kazimierz Samul. Brawo. Gratuluję, Kazimierz. No dobrze, przechodzimy do strefy medalowej. Kolejnego zawodnika zapraszam na trzecie miejsce podium i tym zawodnikiem jest Krzysztof Sadowski. Proszę. Brawo dla Krzysztofa. Drugie miejsce Julia Bednarczyk. Brawo dla Julii. Zwycięzcą tego sezonu został Wojtek Zmysłowski.
Brawo dla pierwszej trójki! To był nasz ósmy sezon. Pierwszy sezon historycznie wygrał Kazimierz Pędzisz. Drugim zwycięzcą naszej ligi, która skończyła się w 2023 roku, był Wojtek Zmysłowski. W trzeciej lidze wygrał Arkadiusz Sanojca. Czwartą ligę, która zakończyła się w 2024 roku, Julia Bednarczyk. Piąty sezon wygrał również Wojtek Zmysłowski. Następnie dwa sezony z rzędu, pierwsze miejsce Julia Bednarczyk, to był sezon szósty, siódmy, no i jeszcze raz ósmy sezon tegoroczny, zwycięstwo Wojtka Zmysłowskiego. Słuchajcie, ja bym chciał za te wszystkie lata podziękować. Dziękuję wszystkim, że mogliśmy się tym razem cieszyć. To, że kończymy tutaj po 8 sezonach, świadczy o tym, że robota została dobrze wykonana. Także mam nadzieję, że przyszłość napisze jeszcze się w taki sposób, że będziemy mieli okazję tutaj czy w innym miejscu ze sobą rywalizować. Było mi bardzo miło z wami wszystkimi się wspólnie bawić. Dziękuję. Dzięki. Dziękuję, dziękuję. Dziękuję. Nie, nie, stoły zostają. Tak. Dziękuję. Dzięki.
Oby to się udało zrobić dalej.
Dzięki.
Dziękuję.